Witam Państwa bardzo serdecznie. Ulica Sikorskiego została zrealizowana dzięki Państwa podatkom. W całości w wysokości 11,5 miliona realizacja tej ulicy została pokryta z Państwa wpłat podatkowych. Ulica Sikorskiego to jedna z naszych największych inwestycji, ale przecież nie jedyna. Drogi, chodniki, place zabaw, oświetlenie, boiska sportowe, zieleń – to wszystko możemy robić m.in. dzięki wpływom do budżetu z podatków. My, mieszkańcy, mamy wpływ na to, jak rozwija się nasze miasto. Dlatego chciałabym Państwa bardzo zachęcić do tego, żeby odprowadzać podatki w Kobyłce. Spójrzcie w swój PIT i wypełnijcie go właściwie. Pamiętajcie Państwo, że podatki powinno się płacić w miejscu zamieszkania. Są dwa sposoby. Jeden to wpisanie właściwego adresu w rocznym zeznaniu podatkowym, a drugi w każdym momencie możemy zaktualizować nasz adres zamieszkania na formularzu ZAP-3. Mieszkańcy Kobyłki, opodatkujmy się wszyscy w Kobyłce, odprowadzajmy podatki w Kobyłce. To wszystko jest dla nas, dla naszego dobra, dla naszych dzieci.